Witam wszystkich serdecznie. No jak wiadomo, Daniel Magical został zbanowany dzisiaj na YouTubie. Jego kanał już nie ma, możesz sobie zobaczyć. Dim Trim, Team Trim, jakoś tak. Został kanał jego zbanowany. Z jakiego powodu? Zobaczymy. Pewnie będzie się odwoływał. Zobaczymy, czy kanał przywrócą. Tak naprawdę nie wiem, z jakiego powodu kanał został zbanowany. Jeżeli wiesz, napisz w komentarzu, będzie mi bardzo miło. W każdym bądź razie tego kanału nie można już znaleźć. Jest na czerwono, że kanał naruszył warunki YouTube'owe, tak, czyli zasady YouTube. No, jeżeli naruszył, to ok, a jeżeli nie, zobaczymy. No, w każdym bądź razie nie ma tego kanału, nie będzie już transmisji na żywo. Zobaczymy, jak dalej losy się potoczą. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Koniecznie napisz w komentarzu, co się stało, że kanał został zbanowany.